Czy kiedykolwiek spojrzałaś na kogoś i pomyślałaś, dlaczego kocham tę osobę, skoro wszystko we mnie mówi, że to nie ma sensu? To właśnie początek jednej z największych zagadek ludzkiej duszy, nieracjonalnej miłości. Carl Jung uczył, że taka miłość nie jest błędem, lecz wezwanie nieświadomości, która próbuje się z tobą porozumieć. Nie każda miłość rodzi się z logicznego dopasowania. Często wypływa z konfliktu między tym, czego świadomie pragniesz, a tym, co twoja dusza próbuje ci ukazać w ciszy. Kochasz kogoś, kto cię nie wybiera, albo kto cię nie szanuje. Kogoś, kto ucieleśnia wszystko, co rzekomo odrzucasz, a jednak czujesz miłość. Dlaczego? Według Junga twoja nieświadomość projektuje na drugiego człowieka to, co zostało w tobie stłumione, wyparte lub zapomniane. Może to być twoja dzikość, spontaniczność, gniew, wolność albo nawet ból. Drugi człowiek staje się więc lustrem. Nie tego, kim on naprawdę jest, ale tego, co twoja psychika chce ci ukazać. A że nieświadomość nie mówi słowami, używa emocji, impulsów i przyciągania. Miłość nieracjonalna jest wezwaniem do integracji. Kiedy kochasz kogoś, kto nie ma sensu, być może twoja dusza mówi: zobacz, tu coś ważnego zostało pogrzebane. To nie o niego chodzi, to o ciebie. Zanim więc zaczniesz siebie obwiniać lub próbować uciszyć ten płomień, zapytaj, czego ta miłość chce mnie nauczyć o mnie samej? Bo czasem najbardziej bolesna miłość jest tą, która pokazuje, jak bardzo się od siebie oddaliłaś. Jednym z najbardziej przełomowych pojęć w psychologii Junga jest projekcja, mechanizm, w którym przypisujemy innym ludziom cechy, emocje i pragnienia, których nie potrafimy lub nie chcemy zobaczyć w sobie samych. I właśnie dlatego tak często zakochujemy się nie w kimś, lecz w obrazie, który na tę osobę rzutujemy. Gdy spotykasz kogoś i od razu czujesz to coś, bardzo możliwe, że twoja dusza rozpoznała nie osobę, ale wewnętrzny symbol. To, co widzisz jako odwagę, może być twoją tłumioną siłą. To, co odbierasz jako tajemniczość, może być twoim niezintegrowanym cieniem. Jung pisał, że to, co cię najbardziej irytuje lub fascynuje w drugim człowieku, mówi więcej o tobie niż o nim. Zakochujesz się więc w części siebie, którą dawno temu oddzieliłaś. Projekcja jest sposobem, w jaki nieświadomość domaga się uznania, a miłość, ta gwałtowna, niezrozumiała, czasem bolesna, staje się narzędziem do konfrontacji z tym, co wyparte. Problem pojawia się wtedy, gdy nie widzimy granicy między osobą a naszą projekcją. Zaczynamy oczekiwać, że ten ktoś uzdrowi nasze rany, napełni nasze braki, uratował nas od samotności. Ale nikt nie jest w stanie dźwigać ciężaru bycia czyimś lustrem, terapeutą, wybawicielem. Dlatego Jung ostrzegał, dopóki nie wycofasz swoich projekcji, nie poznasz prawdziwego drugiego człowieka. Miłość staje się wtedy iluzją, a nie relacją.
Dopiero gdy rozpoznasz, co naprawdę kochasz, jego czy to, co on w tobie uruchamia, zaczynasz odzyskiwać wolność. Carl Jung wierzył, że każda kobieta i każdy mężczyzna nosi w sobie pierwiastek płci przeciwnej. W kobiecej psychice obecny jest animus, męski aspekt, symbolizujący logikę, siłę działania, ale też cień związany z autorytetem i oceną. W mężczyźnie zaś istnieje anima, pierwiastek kobiecy odpowiadający za uczucia, intuicję i kontakt z duszą. I właśnie te wewnętrzne archetypy mają ogromny wpływ na to, w kim się zakochujemy. Kiedy kobieta spotyka mężczyznę, który wydaje się inny niż wszyscy, często nieświadomie rozpoznaje w nim swój własny, niezintegrowany animus. To on przyciąga ją jak magnes, bo symbolizuje siłę, której może jej brakować. Ale jeśli jej animus nie został uświadomiony, to przyciągnięcie nie prowadzi do miłości dojrzałej, lecz do uzależnienia emocjonalnego. Zaczyna ona szukać w nim potwierdzenia swojej wartości, sensu życia, przewodnictwa. Z kolei mężczyzna zakochany bez powodu może widzieć w kobiecie nie ją samą, lecz animę, obraz kobiety idealnej, opiekuńczej, pełnej tajemnicy i czułości. Taka projekcja czyni kobietę boginią, ale też więźniarką cudzych oczekiwań. Miłość, która nie ma sensu, często jest zderzeniem z własnym wnętrzem, a nie z prawdziwą osobą. Nie kochasz jego, kochasz swój brak siły, który on ci pokazuje. Nie kochasz jej, kochasz swoją duszę, którą w niej dostrzegasz. Zamiast więc pytać, dlaczego tak bardzo go, ją kocham, zapytaj, którą część siebie tak naprawdę w nim, niej widzę. Zakochanie może być darem, o ile nie zatrzymasz się na powierzchni. Bo to, co czujesz, to nie tylko miłość. To archetypowe wezwanie do integracji. Carl Jung twierdził, że każdy z nas nosi w sobie cień, tę część osobowości, którą odrzuciliśmy, zepchnęliśmy do nieświadomości, bo nie pasowała do tego, kim powinniśmy być. To mogą być uczucia gniewu, seksualności, ambicji, ale też potrzeba niezależności czy głęboka wrażliwość. I właśnie ten cień, choć niechciany, żyje i domaga się uznania. Czasem robi to poprzez miłość. Zakochujesz się w kimś, kto jest zły dla ciebie? Kto cię ignoruje, dominuje, wzbudza chaos? Może on reprezentuje twój cień, a może w kimś cichym i spokojnym widzisz coś, czego sama nigdy sobie nie pozwoliłaś odczuć? Wtedy miłość staje się lustrem tego, co zostało w tobie pogrzebane. Jung mówił, dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierować twoim życiem i nazwiesz to przeznaczeniem. To oznacza, że dopóki nie poznasz własnego cienia, będziesz zakochiwać się w jego odbiciu u innych ludzi. To nie przypadek, że czujesz silne przyciąganie do kogoś, kto wywołuje skrajne emocje. To twój cień mówi: zobacz mnie, uznaj mnie, zintegruj mnie. I chociaż może się to wydawać niebezpieczne, właśnie ten akt uznania cienia jest kluczem do pełni, do prawdziwego wyboru miłości. Nie z niedoboru, lecz z wolności. Zamiast więc znowu pytać, dlaczego tak bardzo go pragnę, skoro mnie rani, zapytaj, jaką część mnie on uosabia, której nigdy nie pozwoliłam sobie wyrazić. Bo może nie chodzi o to, że on cię fascynuje, może po prostu twoja dusza woła o zjednoczenie z tym, co przez lata wypierałaś. Dlaczego zakochujemy się w osobach, które nas ranią, ignorują lub porzucają? Dlaczego mimo bólu i rozczarowań znów wracamy do tego samego typu relacji? Carl Jung tłumaczył, że nieświadomość nie zapomina. Ona odtwarza. I będzie powtarzać te same schematy, dopóki nie uświadomisz sobie ich źródła. Często to, co nazywasz miłością, jest nieuświadomioną próbą uzdrowienia dawnej rany emocjonalnej. Może to brak czułości od ojca, odrzucenie przez matkę. Może to dziecięce doświadczenie, że trzeba zasługiwać na uwagę. Wtedy twój dorosły umysł wybiera partnera, który, często nieświadomie, reprezentuje tę samą ranę. Nie dlatego, że tego chcesz, ale dlatego, że twoja dusza próbuje dokończyć historię. Podświadomość działa jak magnes, przyciąga tych, którzy pozwalają nam odegrać coś nierozwiązanego. Ale problem polega na tym, że dopóki nie stajesz się świadoma, powtarzasz nie leczenie, lecz ranienie. Próbujesz naprawić przeszłość w teraźniejszości i znów boli. To dlatego zakochujesz się bez sensu. Dlatego tęsknisz za kimś, kto cię odrzuca. Bo pod spodem nie chodzi o niego. Chodzi o ciebie w wieku sześciu, dziesięciu czy piętnastu lat. I dopóki nie zobaczysz tej dziewczynki w sobie, będziesz szukać jej uzdrowienia u niewłaściwych osób. Jung mówił, że każdy z nas nosi w sobie dziecko, które pamięta. Kiedy ono nie zostało wysłuchane, będzie krzyczeć przez dorosłe wybory, pragnienia i zakochania. Miłość do osoby niewłaściwej to czasem pętla traumy, a nie przeznaczenie. Ale możesz to przerwać. Nie przez walkę, ale przez świadomość. Nie każda miłość ma nas uszczęśliwić. Nie każda relacja jest na zawsze. Niektóre spotkania, choć burzliwe, bolesne, pozornie bez sensu, pojawiają się w naszym życiu z jednego powodu – aby nas obudzić. Carl Jung wierzył, że to, co nas porusza najbardziej, to nie przypadek, ale wezwanie do przemiany wewnętrznej. I często to właśnie miłość, ta irracjonalna, obsesyjna, niemożliwa, staje się lustrem, w którym widzimy wszystko, co w sobie ukryliśmy. Kiedy zakochujesz się w kimś, kto cię unika, rani lub nie potrafi być obecny, to może nie po to, abyś z nim była, ale po to, abyś zobaczyła, jak bardzo nie jesteś z samą sobą. Relacja staje się wtedy katalizatorem. Nie celem, lecz drogą.
Spotkanie z kimś trudnym nie zawsze oznacza toksyczność. Czasem to twoje wnętrze manifestuje przez drugiego człowieka miejsca, w których stoisz na granicy swojego wzrostu. Jung mówił, spotkania z innymi są spotkaniami z samym sobą. A to oznacza, że osoba, która cię najbardziej boli, może być tą, która pokazuje ci, gdzie nadal jesteś podzielona. Miłość do kogoś, kto nie pasuje, może być zaproszeniem do integracji, do powrotu do siebie, uznania własnych pragnień, ran i potrzeb. To nie jest porażka, to inicjacja. Nie pytaj więc tylko, dlaczego go kochasz. Zapytaj, co ta miłość zmienia we mnie. Bo może nie chodzi o to, żebyś miała z nim przyszłość. Może chodzi o to, żebyś wróciła do swojej prawdy. Czy zauważyłaś, że często zakochujesz się w mężczyznach z problemami, w tych, którzy są emocjonalnie niedostępni, złamani przez życie, zagubieni? A może czujesz się wtedy potrzebna, wyjątkowa, inna niż wszystkie? Jeśli tak, być może działa w tobie jeden z najbardziej podstępnych wzorców nieświadomości – kompleks zbawicielki. Carl Jung opisywał takie zachowania jako projekcję animusa, czyli męskiego pierwiastka w kobiecej psychice. Gdy nie jest on zintegrowany, kobieta może przenosić go na mężczyzn, próbując ich uleczyć, zbawić lub uratować od siebie samych. To nie jest prawdziwa miłość. To mechanizm psychiczny, który sprawia, że próbujesz zasłużyć na uczucie poprzez poświęcenie. Czujesz, że twoja wartość rośnie, kiedy jesteś potrzebna, cierpliwa, silniejsza od niego. Ale pod tą szlachetnością często kryje się głęboka rana braku miłości własnej. Chcesz, żeby on się zmienił, żeby zobaczył twoje serce, żeby w końcu zrozumiał, jak bardzo się dla niego starasz. Ale nie widzisz, że już próbując go naprawić, przestajesz być sobą. Twój świat zaczyna kręcić się wokół jego ran, a twoje własne emocje schodzą na dalszy plan. Jung mówił jasno, nie jesteś odpowiedzialna za psychiczne zranienia drugiego człowieka. Pomoc nie jest miłością, jeśli oznacza zatracenie siebie. Zadaj więc sobie pytanie, czy naprawdę go kocham, czy tylko chcę, żeby ktoś mnie potrzebował? Bo może to nie on potrzebuje ratunku. Może to twoje wewnętrzne dziecko czeka, aż w końcu ty je uratujesz. Czasem poznajesz kogoś i od pierwszej chwili czujesz dziwne, intensywne przyciąganie. Wszystko w tobie mówi, że to on. Jakbyś znała go od zawsze, jakby był częścią ciebie. Mówisz sobie, to musi być przeznaczenie. Ale co jeśli to tylko iluzja stworzona przez twoją nieświadomość? Carl Jung ostrzegał, że intensywność nie zawsze oznacza prawdę.
Często to, co wydaje się znajome, to nie dusza, która rozpoznała drugą duszę. To twoje nieprzepracowane wzorce, które w nim dostrzegły odbicie. To, co wydaje się przeznaczeniem, może być w rzeczywistości reakcją emocjonalną zakorzenioną w przeszłości. Jeśli w dzieciństwie miłość oznaczała walkę, ciszę, chłód lub brak, to jako dorosła możesz zakochiwać się w tym, co boli, bo tak wyglądał twój pierwotny język miłości. Twoje ciało zna ten wzór, twoja dusza już niekoniecznie. Zakochanie może być magiczne, ale jeśli jego siła cię spala, rani, odbiera spokój, to nie głos duszy, ale echo traumy. Jung mówił, że tylko poprzez świadomość możemy rozpoznać, czy przyciąga nas miłość, czy rana. Prawdziwe przeznaczenie nie przynosi obsesji, nie uzależnia, nie odbiera ci siebie. Jeśli ktoś wywołuje w tobie niepokój, lęk i chaos, zapytaj, czy to naprawdę dusza mówi tak, czy tylko stary ból krzyczy zobacz mnie, bo nie wszystko, co przychodzi z siłą, jest darem losu. Czasem to twoje wnętrze testuje, czy jesteś już gotowa wybrać siebie. W relacjach pełnych napięcia, tęsknoty i niepewności często trwamy w iluzji, że ciągły kontakt, rozmowa, obecność, nawet wymuszona, są sposobem na utrzymanie miłości. Ale Carl Jung podkreślał, to co prawdziwe nie potrzebuje hałasu, potrzebuje przestrzeni. Cisza w relacji działa jak lustro. To wtedy, gdy druga osoba milczy, gdy się oddala, gdy przestajesz gonić, zaczynasz widzieć, co tak naprawdę cię z nią łączyło. Czy to była miłość? Czy jedynie lęk przed odrzuceniem, samotnością, pustką? Jung uważał, że odłączenie od drugiego człowieka nie oznacza końca. Może być inicjacją. Cisza nie jest karą. Jest okazją, by usłyszeć głos, który wcześniej był zagłuszany. Twój własny głos. Kiedy milkniesz, przestajesz walczyć o uwagę. Gdy znikasz z pola widzenia, przestajesz być dostępna na żądanie. I wtedy dzieje się coś ważnego. Albo on cię szuka, bo dostrzega prawdziwą wartość twojej obecności, albo znika na zawsze, co również jest odpowiedzią. Milczenie odsłania intencje. Twój brak reakcji działa jak światło rentgenowskie. Pokazuje, co w nim było autentyczne, a co tylko wygodne. Nie bój się ciszy. Bój się życia w relacjach, które istnieją tylko wtedy, gdy ty się starasz. Cisza to wybór. To akt siły. To powrót do siebie. Nie każda więź wytrzyma ten test, ale każda, która nie przetrwa ciszy, nie przetrwa prawdy. Znasz ten schemat? On milczy, oddala się, znika z twojego życia. Ty cierpisz, tęsknisz, próbujesz zrozumieć. W końcu decydujesz się odejść. I właśnie wtedy on wraca. Nagle. Z emocjami, z przeprosinami, stęskniłem za tobą. I w twoim sercu pojawia się nadzieja. Ale czy to naprawdę miłość? Czy może to reakcja na brak kontroli?
Carl Jung mówił, że to, co nieświadome, ma tendencję do powtarzania się, a zachowania ludzi często są odpowiedzią na utratę źródła zasilania emocjonalnego, a nie na prawdziwą miłość. Kiedy znikasz z pola widzenia, ktoś może poczuć pustkę, ale niekoniecznie dlatego, że cię kocha. Czasem dlatego, że utracił karmienie swojego ego. Osoba, która wraca tylko wtedy, gdy znikasz, nie pragnie bliskości. Pragnie potwierdzenia swojej władzy nad twoimi emocjami. Gdy jesteś obecna, on cię lekceważy. Gdy odchodzisz, przypomina sobie, że może cię stracić. Ale to nie jest więź, to gra psychiczna. W rzeczywistej relacji dwoje ludzi tęskni za sobą także w obecności. Dba o siebie bez potrzeby manipulacji. Nie potrzebuje znikania, by zrozumieć wartość drugiego człowieka. Jeśli ktoś reaguje tylko na twoje zniknięcie, to nie miłość, to reakcja na brak komfortu. Zadaj sobie pytanie, czy chcesz być z kimś, kto cię potrzebuje, czy z kimś, kto cię wybiera, nawet gdy jesteś blisko? Bo prawdziwe połączenie nie potrzebuje dramatów, by się ujawnić. Potrzebuje tylko dojrzałości i obecności. Miłość, która boli, nie jest miłością. Czasem jednak tak bardzo pragniemy być kochane, że nie zauważamy, kiedy przekraczamy niewidzialną granicę, tę, która oddziela miłość od emocjonalnego uzależnienia. Carl Jung twierdził, że kiedy tracimy kontakt z naszym prawdziwym ja, nieświadomie szukamy drugiego człowieka, aby wypełnił pustkę. Taka relacja nie opiera się na partnerstwie, lecz na projekcji braków. I im silniejsza potrzeba bycia z kimś, tym większe ryzyko utraty siebie. Uzależnienie emocjonalne objawia się cichym lękiem. Co jeśli odejdzie? Kim jestem bez niego? Czy jeszcze zasługuję na miłość, jeśli przestanę się starać? Wtedy przestajesz mówić, co naprawdę czujesz. Przestajesz stawiać granice. Robisz wszystko, żeby go zatrzymać, nawet jeśli każdego dnia tracisz kawałki siebie. Jung nazywał ten proces rozszczepieniem jaźni. Pod wpływem relacji, która jest nierówna i zależna, zaczynasz dzielić się na dwie osoby. Tą, która pragnie miłości i tą, która cierpi w ciszy. A im bardziej się zatracasz, tym bardziej uzależnienie rośnie. I wtedy, kiedy on się oddala, czujesz, jakby odchodziło z tobą wszystko, co masz. Ale prawdziwa miłość nie zabiera. Prawdziwa miłość nie czyni cię mniejszą. Zadaj sobie pytanie, czy to ja jestem w tej relacji, czy tylko moje lęki? Bo jeśli musisz rezygnować z siebie, by zostać z kimś, to już nie jest miłość. To więzienie przetrwania emocjonalnego.